Moi drodzy, szybka akcja. Tłumaczę Wojtkowi, jak to, tak, to Wojtek.
To ja.
Tłumaczę i pomagam zrobić stałe zlecenia na prąd i na wodę, tak żeby nie było wątpliwości, nie jesteście z tym sami. Zalogowaliśmy się na konto bankowe, wybraliśmy odpowiednie pozycje. Pierwsze robimy zlecenie opłaty za prąd. I teraz tak, wybieramy sobie narzędzie płatności, czyli wybierasz, z którego konta chcesz, żeby pieniądze, czy z karty, czy z konta. Masz do wyboru jedno i drugie, tak?
Tak.
Ale wiadomo, że zawsze jest lepiej z konta, bo na karcie potem będą odsetki, tak?
Mhm.
A na koncie są pieniądze, to schodzą. Potem tak, wybieramy firmę. Firmę mamy jaką? Jacka Akdeniz.
Deniz.
Zaznaczamy Jacka Akdeniz i numer abonamentu to jest ten pierwszy, Hesap Numarası. Czyli ja sobie wchodzę 739
Hesap. Hesap numarası.
numerasy
Mhm.
4884 i dajemy sobie nazwę, więc ja dam dom Alanya Światło. Tak, dom Alanya Światło.
Benim o ilandakiler uzun süre bekleyip
I sprawdzamy, czy zgadza nam się numer, bo wiadomo, że nie chcemy sąsiadom płacić, czyli 739 217
Mhm. Tak.
şeyinde.
4884. Confirm, potwierdzamy.
Onlara
Proszę bardzo, zlecenie automatyczne na zapłaty prądu zrobione. I jedziemy dalej. Tu już się nam wyświetla ładnie na liście. Wyświetla się, żeby nie było, widzicie? Wyświetla się w taki sposób. Tak jest. I teraz dajemy nowe, dodaj nowe i dodajemy wodę. Czyli tutaj water.
Mhm.
Pamiętajcie, że dostęp do zaplecza, znaczy do banku macie w języku angielskim, także nie ma dużego stresu. I nazwa firmy Antalya Su, czyli schodzimy Antalya Su, numerek 101, Büyükşehir.
Antalya, a tu jest Bujuk?
To już jest pełna nazwa wodociągów, ale tu jest w skrócie Antalya Su.
Aha.
I teraz tak, numerek abonamentu 100, 107, 8,
Evet, full eşya Avlusunu, şeyini, çatını,
7, 9 i znowu nazwa dom Alanya, Atlanta mi wyszła, nie, nie Atlanta, Alanya i
Yok, burada olması lazım. Burada olmazsa zaten eşya kiralama lazım oluyor.
Woda.
woda. Next, confirm i zrobione. I jak będziecie sobie robili w przyszłości internet, to dokładnie tak samo, tak?
Tak samo.
Dajesz nowe, dodaj.
A tą listę jest tam internet?
Teraz tak, wchodzimy sobie tu.
Buradaki bizim
Raz jeszcze na tą listę i teraz mamy tak, telecommunication, cyk, telekomunikacja i tutaj znowu będzie wybranie narzędzia i wybranie nazwy firmy, tak, Turknet, Turksat, Superonline, Fibimnet, wszystkie firmy są tutaj, tak.
A, to jest to.
Bedava.
Nie może być tak, że tej firmy nie ma.
Także raczej nie.
Fiyatlar pahalı.
Nie. Zwłaszcza, że powiedzmy najpopularniejszym operatorem jest Turk Telekom i podejrzewam, że raczej z niego będziecie korzystali w
Ciddi manada baktığın zaman televizyon şey yani
Jakie tam jeszcze mamy
przyszłości.
ciddi fark.
inne firmy?
Oj, dużo.
Nie, nie, nie firmy, tylko możliwości,
Bir daire
Opcje.
opcji.
100 lira.
Tak.
Telekomunikacja, organizacja industry.
O zaman da aile kirası şey olarak
Tak, Municipality Tax, ale w tym momencie nie wszystkie urzędy miasta są pod to podpięte.
68 liradan şey var orada.
Jak widzisz, nie ma w tym momencie naszego. Więc na razie podatek płacimy w urzędzie miasta fizycznie.
Muszę iść na nóżkach. Rozumiem.
Czyli te rzeczy, o których musicie pamiętać teraz, to tak.
Genelde siz bilgi amaçlı bir bakın inceleyin, bilgi amaçlı.
Podatek od nieruchomości w urzędzie miasta, prąd, woda zlecone w
Dobra.
Ha, tabii tabii tabii.
banku i raz w roku ubezpieczenie już prosto do ubezpieczalni.
38 lira.
13 września.
Ja daję Wam kontakt do ubezpieczalni i wtedy piszecie sobie do nich, dajecie foteczkę, numer polisy, że chcecie przedłużyć. Jest oczywiście opcja, że jak ktoś nie radzi sobie z takimi rzeczami, to my możemy w tym pomóc.
Siz gene sınavlaştırırken kıyaslama yaparsınız.
My oczywiście bierzemy za to pieniądze i za rok takiej obsługi mamy w obsłudze, oprócz tego, że pilnujemy podatku od nieruchomości, sprawdzamy, czy prąd, woda jest opłacone, mimo tego, że na przykład bywało tak, że mimo stałych zleceń nie zeszło.
Bir de Ağustos'ta şey oluyor. Tabii yüksek sezona geldiği için fiyatları tam sezon dediği zaman hani siz de yapıyorsunuz. Siz bakıyorsunuz, ayarlamak iyi olur. Sonbahara bıraktığın zaman fiyatlar bulamazsınız.
Ludzie sobie zapomnieli sprawdzić, wiecie, po prostu był jakiś problem z komunikacją na linii
Yani bana WhatsApp'tan bir sizin WhatsApp.
Mhm.
elektrownia, bank, wodociągi, bank.
Yani kiralarla ilgili,
Warto czasami.
Tudzież raz, sprawdźcie, tudzież zdarzyło się nam kilkakrotnie, że chłopak, który spisywał liczniki, dodał 2 zera za dużo, przez przypadek po prostu.
Ağustos'la ilgili, fiyatlarla ilgili. Sandalye bırakın.
A bank nie będzie ci tego sprawdzał, czy ty masz 5000 lira do zapłacenia, czy 500 lira do zapłacenia. Więc kontrolujcie.
Chłopak z tego i tej firmy.
Tak. Oni chodzą z tymi, wiecie, czytnikami, nie? Po prostu przez przypadek przycisnęło mu się za bardzo, wbił za mocno, no i wyszło potem.
Siz nerede kalıyorsunuz? Ankara'da.
Także takie coś sprawdzajcie sobie po prostu raz na czas.
Tamam Süleyman, sağ ol.
My możemy to robić, ale to kosztuje, to po pierwsze.
Rica ederim. Hadi iyi günler, sağ olun.
Co prawda w takim jakby zestawie home service mamy reprezentowanie na spotkaniach wspólnoty mieszkaniowej. Jeżeli wy jesteście w kontakcie z zarządcą, wiecie, kiedy są spotkania, przyjeżdżacie akurat w tym terminie, to żaden problem.
Alo.
Zwłaszcza, że większość budynków bierze jakiegoś tłumacza na takie spotkanie, przynajmniej rosyjskojęzycznego. Na polskojęzycznego nie mamy co liczyć, ale na rosyjskojęzycznego albo angielskojęzycznego jest duża szansa.
Çıktın mı? Dışarıdasın.
No ale jak ktoś nie chce w tym uczestniczyć albo nie ma na to czasu, no to wtedy my możemy reprezentować.
Tamam, şu an neredesin, şeyde mi?
Jasne.
Mamy wtedy umowę i na podstawie tej umowy reprezentujemy.
To daj mi jeszcze karteczkę kopię.
Dwa pytanka.
Dobra. Mhm.
Saklamışım.
Czy musi być ubezpieczenie?
Tak, słuchajcie, bo czy musi? Musi i nie musi. Podstawowe ubezpieczenie zgodnie z prawem jest obowiązkowe, czyli to tanie.
Bir bakayım biraz dışarıda bakayım.
Mhm.
To, bo to jest różnica, już Wam powiem, w przypadku...
I to jest to nasze, czy to jest?
Wy macie obydwa.
Okej.
Czekajcie, gdzie to ubezpieczenie teraz poleciało?
Nie, nie, to wszystko było.
Tu, tak.
Dobra.
Więc zobaczcie, podstawowe, tak zwany DASK, no zgodnie z prawem ono jest zorunlu, czyli obowiązkowe, ale ono kosztuje 642 lira za rok.
Musi być.
Sobie tutaj napiszę, że DASK jest obowiązkowy.
Tak, w tym roku DASK jest zorunlu, czyli obowiązkowy.
Okej.
Natomiast ubezpieczenie rozszerzone nie jest obowiązkowe. Ale prawda jest taka, że ja przez te 17 lat naprawdę miałam tak dużo historii, niestety łącznie z pożarami. W związku z tym, nawet w takich prostych rzeczach, słuchajcie, najczęstsze są zalania. Pożary się rzadko zdarzają.
Mhm.
Ja miałam 2 pożary na przestrzeni 17 lat. I to obydwa były od, czy jeden był od starego klimatyzatora, przy burzy było jakieś przepięcie i w Afsalar u takiego Tomka się spaliło mieszkanie, całkowicie się spaliło. Dzięki Bogu miał to ubezpieczenie. I w Kestel miałam mieszkanie tam, gdzie Adriana mieszka.
Bizim tamam. Tamam.
Tak, rozmawiam z Jusufem, wy Jusufa nie widzicie. Jusuf trzyma kamerę, ale ja wiecie, ja zapominam o kamerze.
Tak, potwierdzamy, jest, stoi, jest.
Tak. I tam miałam na dole, przy panelu rozdzielczym się zajęły kable i poszło po kominach wentylacyjnych i wszystkie mieszkania były ciemniutkie, oczadzone na całego.
Yap
Więc ja jednak polecam.
Ale i tak wiadomo, że jakby się coś wydarzyło, to my i tak się zwrócimy do Was o pomoc.
No wiadomo.
<laughs> I nawet mając to ubezpieczenie, bo sami nie ogarniemy, nie?
Dobra, ale teraz tak, to ubezpieczenie jedno i drugie we wrześniu się kończy, tak?
Tak, one mają te same
I gdzie to
13 września.
tutaj i tu wrzesień, i tu wrzesień.
trzeba, i tak samo jak Urząd Miasta musi być fizyczne, czy mogę elektronicznie?
Ja wam daję... Nie, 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 na konto. Tu przelew, zaznaczcie sobie przy ubezpieczeniu przelew na konto ubezpieczalni.
Okej. Dostaniemy, czy mamy nawet już tam jakieś...
Wszystko dostaniecie.
Dobra.
Tak jest.
Dobrze. I ostatnie pytanko. Chodzi, bo tak, wszystkie opłaty były, podatek, ubezpieczenie, a co z tym czynszem?
Tak, czynsz był jeszcze.
Czynsz z kolei w waszym osiedlu robicie sobie tak, że odwiedzacie pana dozorcę i on wam na podstawie taki, znaczy inaczej, on wam wystawia zaświadczenia, na przykład tutaj za was zapłaciliśmy, tak?
Mhm.
Ja zapłaciłam w zeszłym roku i w tym momencie macie wystawione, że do końca roku jest opłacone. Teraz od stycznia, znaczy inaczej, ja dla swoich obcokrajowców, dla swoich klientów, którzy przyjeżdżają rzadko, opłacam albo raz za cały rok, albo dwa razy w roku, czyli od stycznia do czerwca, a potem od lipca do grudnia.
To jest raz w roku, to opłata?
W zależności jaka jest sytuacja. Jeżeli ja zarządzam mieszkaniem pod wynajmy i mam środki z wynajmów, no to wiadomo, że wtedy ja sobie w zależności od sytuacji, czy mam wystarczająco środków, czy nie, albo raz w roku, albo dwa razy w roku. W waszym przypadku, przy takiej niewielkiej kwocie, no bo umówmy się, zobaczcie, tutaj za pół roku byście mieli 1400 lira, z czego ja za poprzedniego właściciela zapłaciłam ich część do września i od was część, czyli na przykład wasze nie jest 1400 lira, tylko wasze było 700 lira, minus to, co stary właściciel zapłacił. Ale ponieważ ja płaciłam dług mieszkania, bo to nie jest dług wasz, to jest dług mieszkania. Więc ja zapłaciłam za pół roku i teraz wy od stycznia będziecie płacili, jesteśmy w lutym, czyli styczeń, Luty, marzec, zapłaćcie sobie minimum pół roku.
No piszę, piszę.
Chyba że będziecie przyjeżdżać dopiero w grudniu, to zapłaćcie za cały rok najlepiej.
Okej. I ten pan mieszka w naszym budynku?
I ten pan mieszka w waszym budynku.
A dokładnie nie wiem gdzie.
I to wszystko zaraz wam, to już informacje poufne, nie na kamerę. Wszystko wam powiem, co i jak. A tymczasem wy wszystko wiecie. Kasia z Wojtkiem wiedzą, że w razie czego, nawet jeżeli połowy z tego nie zrozumieli, bo to jest duża dawka informacji, to zawsze wiedzą, gdzie mnie znaleźć i znają mój numer telefonu.
To prawda. Jesteśmy bezpieczni.
Potwierdzamy.
Potwierdzamy. Ania zawsze odbiera, odpisuje i pomaga we wszystkim. Tak.
Czasami późno, ale to wiecie, różnie bywa.
Po turecku.
Tak jest.
Późno po turecku.
Ja raz jeszcze Wam gratuluję. Cieszę się, że naprawdę doszliśmy do tego etapu.
Dziękujemy. Jeszcze raz pokażę.
Dziękujemy.
Jesteśmy dumni.
Prawda? I sama prawda.
Dziękujemy.
Bye, do zobaczenia wszystkim.
Bye.
Super, dziękuję.